Cześć, z tej strony zivah i witam was w kolejnym odcinku z South Parka. Tak sobie chodzę i znalazłam dziecko.
I couldn't decide where to hide.
No i dzień dobry, cię znalazłam. A przyszłam tutaj, bo jeszcze gdzieś nie zostało odblokowane. No, a co ja tutaj robię? Chodzę sobie tu i z powrotem, ponieważ nie odblokowałam jeszcze jednego tego dynksa do drogi szybkiego ruchu. Skeeter's Ball and Cocktail School Beer in here. Chyba nie weszliśmy tutaj przedtem. Tak mi się coś wydaje, że ominęłam to miejsce. No tak, ominęłam. Na bank mnie tu nie było. Piwko nie mogę wziąć. Dzień dobry.
Well, well, you supposed to be some kind of knight of the round table? Welcome to ye old Skeeter's Tavern. Tell you what, good Sir Knight, I got rats in the basement.
Dzień dobry.
Big uns. That's why I got stuck with Her Majesty's goddamn health code violation.
Ty...
You think you're a real dungeon dweller? Then go clear out them rats out of my basement. Well, what are you waiting for?
No okej, mogę iść.
Make fucking haste.
Mi to tam nie przeszkadza. Klucz do piwnicy Skeetera. Klucz do barowej piwnicy. Ale to chodźmy. Uuu, jakieś ultra porąbane szczury. Chodź tu, szczurze. A, z nim się normalnie bije. To jest taka walka.
Yo, Doc, can't I just go right back home after the flight so I don't get grounded?
Ile ten szczur ma życia? Co jak teraz nie chcę? Dobra, chcę zdolności. No to zróbmy kopalnię jaj szczurowi. Wściekłemu? Nie, ja chcę temu, to nie. To zróbmy... Kurde. Bo ten ma najwięcej, ja bym tego najwięcej wzięła. Szczur mutant, bo może on przywołuje. A mało wzięło. Ja bym u niego zrobiła zdolność młot burzy. Z nadzieją, że może ten drugi też coś zostanie.
Feel my righteous fury!
Ups, nie ten przycisk myszy zrobiłam, ale ze mnie debil.
Hey, I blocked it.
Zablokował. Dobra. One mocno gryzą.
Hey!
O kurde, mój ziomek jest ugryziony. Musimy go wyleczyć. Ale dziwna walka. Mikstura leczenia duża? Użyj, masz. Zbrzydzony? Mikstura uzdrowienia usuwa negatywne efekty. Dobra, minusy usunięte. I teraz ja muszę walczyć. No dobra, to zróbmy zdolności, zróbmy tą kopalnię jaj. Temu.
I die, my dad's gonna ground me for sure.
Pięknie. Poszedł. Jest zdeptany. Teraz tak. Ja jestem chora, a ten nie ma ani pipi, ani zdrowia. Znaczy ja mam dużo zdrowia, to inaczej. Zróbmy mu miksturę leczenia, żeby zjadł sobie coś. Pipę odnowimy później. A teraz weźmy młot. Ale ten ma mało życia.
Nobody stops a paladin.
No pięknie.
You're straight tripping, son.
Okej, udało się. Dobra, to teraz tym wezmę... Tego nie mogę, więc łuk frajera. A moim wezmę może ten młot faktycznie?
Take that.
Pięknie poszło. Okej, tak z każdym szczurem muszę walczyć. O kurde. A mogę z niego coś wziąć, właśnie. Gotówkę w szczurze. Mikstura siły, ostra jak brzytwa kieł. Mała łapa, ostra jak brzytwa kieł. No dobrze.
Oh, huh.
Dobra, to raczej pójdzie szybko. Bo jakby już się ogarnęłam. Mam problem tylko z maną standardowo. Bo mi zawsze, jakby zawsze mam za mało jej. A, jeszcze jeden. Dobra, widzę martwy szczur. 3 na 4. Mówię, coraz, coraz szybciej. I udało się wszystkie szczury ogarnąć. Dzieci poradziły sobie ze szczurami.
Damn if you ain't a noble knight after all. All right, kid, here you go.
Dawaj kapuchę. Serio, zabiłam mu szczury. I on mi dał te rzutki barowe? To jest jakiś absurd. Kwiatopotam. No nie byłam tutaj w sumie jeszcze. Aha, muszę mieć klucz do wieży pokoju. No dobra, no to w takim razie poróbmy coś.
Hey, you're getting popular. I need to get in on that.
O, przy tym ze mną nie chciała być. O nie, ziomuś, zamykaj drzwi. Takie rzeczy się nie robi przy otwartych drzwiach. Kolego. No ładnie tu macie, ładnie.
Are you new?
Siema, czemu się chowasz?
Hey, that means you don't know anything about me, huh?
Pete. Czemu się chowasz? Będzie poważny. Dobra, idę do tej szkoły. A co jest? Aha, myślałam, że coś jest w kościele. Nie, ale idę do szkoły robić już tą naszą główną misję.
With conformists. Go get the
Dobra, muszę wyglądać jak emo. Bo się nie trzymają z konformistami? Dobra, co oni noszą? Noszą jakieś takie peruki. Ale włosy bym zmieniła. Tylko jeszcze makijaż potrzebuję. Bo oni raczej oksów nie noszą. Nie, dalej tu nie pasuje. Muszę mieć jakieś takie typowo punkowe rzeczy. Potrzebuję klucz do kuchni. Tu raczej go nie będzie. Ej, te rzutki barowe są dużo mocniejsze. Świetnie w sumie. Super wyglądam. A czerwone może włosy? Co mi tu pasuje? A niech będzie na czerwono.
Craig, this is detention, okay? Stop looking at your watch because you're here for 3 hours, buddy, okay?
Whatever.
Now don't think your friends are gonna come bust you out this time, Craig.
No właśnie przyszliśmy.
My name is South Park, and I'm a level 6 thief, and the humans will soon rescue me from
<laughs>
No, your name is fucking Craig Tucker and you're in detention. Now start doing your homework. Okay, I've got all the doors sealed and I've got hallway monitors working overtime. Nobody's gonna save your ass today, Craig, okay?
No, tylko my. My pomożemy.
This elf is gonna fuck you up.
Tylko najpierw rozwalę te elfy.
Please don't ice me, homie.
A jestem ciekawa teraz tych rzutek barowych. Kliknij lewy przycisk myszy.
Oh, screw this. Well, gee whiz, I hope I level up.
Uuu, i to na przemian uderza. Zarąbiście. I poziom 4. Mam nowe ulepszenie. Ekstra. Zaraz sobie coś weźmiemy. Ja bym sobie wzięła tak. Na pewno mamy ten ekwipunek. Coś tu było poziom 4. Szata druida. Dodaję 6 punktów pancerza. Dobra, weźmy to. To teraz mi nie pasuje reszta, no ale trudno. Co tu mam? Tu nic ciekawego, ale mogę sobie chyba w zdolnościach jedno ulepszenie dokupić. Nie mogę nowego, rozumiem, nie. Ja bym szła w kopnięcia. Bo jednak tego najczęściej używam.
Excuse me, but school is out, and no students allowed on the premises until tomorrow at 7:30 a.m. I warn you, stay away from the doors. One step towards those doors and I will be forced to write you up. You are in breach of school law and must be punished.
No, będziemy się bić.
Please don't ice me, homie.
Ile ty masz zdrowia? 156, rudy dyżurny.
I see we are all at a stalemate.
No teraz dwa go pokonamy, panie, nawet mocy nie musisz używać.
You think we were too hard on them? Officer down! Officer down! Send backup!
No to ostro.
I repeat, officer down! All hallway monitors to the right hallway!
Oh, god damn it.
Here they come.
They aren't gonna get you, Craig. You're not getting out of detention.
I'll be out of here in 10 minutes.
Założymy się.
Careful, douchebag. This dungeon holds many secrets. For centuries, these halls went unmonitored. But then the evil overlord Mackey rose an army of... Intruder alert! Initiate security protocol! Shit, more of them! See if there's a way to take them all out at once.
School's locked down. You're banned.
How did your ass learn such incredible magic so easily? That was...
Wow! Nie wiedziałam, że tak można. Ale zarąbiście. Wystarczy, że się coś pali i mogę ich wszystkich jednym wielkim pierdem ogarnąć. Co za gra? Muszę wam powiedzieć. Co za gra. I dobra, dobra, dobra. Bo niepotrzebnie stałam w tych rzeczach.
I'd check my drawers if I was you. Gee whiz, whistle britches! Where to begin?
Kurde, wychodzi na to, że on nie umie rzucać uroków? Bo mówi...
I can only heal. You need someone who can charm.
Potrzebujesz kogoś, kto potrafi użyć uroku. No to by wychodziło, że to nie on. Trochę nie ogarniam tu niektórych rzeczy, bo można przyzywać w ogóle kumpli. A mogę. Zna królewskie zaklęcia. Być może Kenny'ego teraz potrzebuję. O, siema, ale super, że możesz od razu iść. A, tak to można zrobić.
Oh, wow. Boobies. Must have. Must touch. Boobies.
Ej, ale Kenny jest facet. O co tu chodzi? Nic tu ciekawego nie ma, no. Muszę wam powiedzieć. Tu mogę pewnie to zrobić. Ten drugi tam pójdzie. Dokładnie, okej.
You can take the brass key from my cold, dead hands.
A jeszcze jest trzeci. Okej, ale tu już chyba nic nie zrobię.
Więc tego ziomeczka pokonamy w normalny sposób. O ja, mamy tego, Kenny'ego. Z Kennym jeszcze nie walczyłam. Co on tu ma? Królewski buziak, futrzaści przyjaciele. Oczarowuje zwierzęta swoją urodą i nasyła na nie przeciwników. Naciskaj AD, aby odpędzić szczury. Oj, to może być ciężkie. O kurde. No naciskam AD. Wow. Wow, co to było? Dobra, to też z łuku. Serduszka, ale słodziutko. Ale z tymi szczurami to porąbana akcja.
More officers down. We're taking heavy casualties out here.
Damn it, you hallway monitors need to stop playing around.
He's got the brass key. He's some kind of dragonborn.
Now look, this is detention time, not time to play Dungeons and Dragons. And besides, he's never going to get inside here because to open the door you need the gold key, and the only way to get the gold key is by getting the silver key. Okay, which even if he has the brass key, he still hasn't made it past the boss level.
Ciężki poziom przed nami. Naprawdę ciężki poziom. Nie sądziłam, że to tak ostro będzie. Czy już wszystko wzięłam? No, przynajmniej część. Dobra. W tym miejscu kończymy. Wiem, że tak od dupy strony w połowie walki, ale mam już wystarczająco dużo materiału, żeby was nie zanudzić. A kolejną część przejdziemy po prostu później. Nie sądziłam, że ta akcja w szkole będzie taka długa, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, buziaki. Pa!